Nie wiem.
Ух, я такая боевая! На границе хмуро ходят тучи. На границе ходят тучи хмуро. На границе.
Na granicy тучи ходят хмуро, край суровый тишиной льет, у высоких берегов Амура.
A czy, a czy papież lubi małe dziewczynki z warkoczykami?
Tak. Jeszcze jak? Bez warkoczyków też ujdą.
Los! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn des Fuckspielen!
Tak, tak, ale ja muszę jeszcze dzisiaj wrócić do Rzymu. I już pan, już pan prezydent Wałęsa czeka z rządem na lotnisku.